Renia. No Renia, no!
Uszka do barszczu gotowe.
To ty, Reniu, lepisz uszka kopytkami?
Telewizor? Skąd ty?
A widzisz, Reniu, bo tu była taka butelka z czymś czerwonym.
Jak to była?
A w skupie dostałem złotówkę.
Oddałeś do skupu. Barszczyku nie będzie.
Uszka do góry, Renia, za to co my tu mamy, no co? Co? <laughs> Ja papier cały spadł.
W Orange wiem, jak z rozumem wydać złotówkę na prezent od serca. Wybierz Funpack HD, a dostaniesz telewizor za złotówkę i dekoder z nagrywarką za darmo. Radość zmienia się z Orange.
Tani jak barszcz.
Jupila?
No.
Założyłem się z rozumem, że będę robił pompki, dopóki nas nie polubisz. Możesz kliknąć tamten przycisk, no. No miej serce, please, no. I jeden klik, kliczek. Klicz, klik. Jestem wypompowany.